Myślę, że ten okres świąteczny pozostanie dalej okresem świątecznym i tu nic nam nie przeszkodzi w tym, żebyśmy świętowali i odpoczęli od wszystkich kłopotów. Ja bym życzył rolnikom, żeby te postulaty, które zostały spisane w Warszawie w Ministerstwie Rolnictwa, zostały w jak najkrótszym czasie spełnione i żebyśmy do żniw mieli magazyny puste i mogli rozpoczynać żniwa przy pustych magazynach, żebyśmy w najbliższych żniwach zdołali to, co wyprodukujemy, godnie sprzedać. Przy stole świątecznym życzę rodzinnego spokoju i wszystkich darów Ducha Świętego dla obecnych rządzących.
Szanowni mieszkańcy województwa opolskiego, mieszkańcy obszarów wiejskich, drodzy rolnicy. Z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Aby te święta mijały w pogodnej atmosferze spotkań z rodziną, z przyjaciółmi. Życzę Wam nadziei na lepsze jutro, bo to jest najważniejsze dzisiaj, gdy sytuacja w Waszych gospodarstwach jest tak trudna. Życzę Wam, aby nadchodzący okres świąt wielkanocnych był wypełniony miłością, serdecznością i nadzieją na lepsze jutro.
Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych wszystkim rolnikom i ich rodzinom składam najserdeczniejsze życzenia. Życzę spokoju, przebywania w spokojnej atmosferze rodzinnej i obfitego dyngusa. Mam nadzieję, że kolejny rok nie będzie taki trudny jak ten.
Wielkanoc to święta nadziei, święta optymizmu. No i pomimo tych trudnych czasów, e, trudnych uwarunkowań, e, trudnej sytuacji gospodarczej, no tego chciałbym życzyć. Oprócz tego wiadomo, że zdrowia, wszelkiej pomyślności, przeżycia tych świąt w gronie rodzinnym i może na chwilę zapomnienia od tych problemów, które nas cały czas gnębią.
Wszystkim mieszkańcom wsi, wszystkim rolnikom województwa opolskiego składam życzenia wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Niech te święta będą dniami spokoju, radości, przeżycia w rodzinie. Niech te święta wypełnią nas nadzieją. Dla rolników, dla mieszkańców wsi to są trudne czasy, wiele niepewności, ale żyjmy tą nadzieją, żyjmy tym, co nas łączy, żyjmy wspólną radością. Wszystkiego najlepszego.